Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ładować baterie równolegle, czyli ładować kilka baterii naraz. Zapraszam do oglądania materiału. Ładowanie równoległe baterii LiPo wzbudza zawsze wiele emocji, negatywnych i pozytywnych. Szczególnie tych osób, które zaczynają swoją przygodę z dronami i mają więcej niż dwie baterie. No może dwie, trzy baterie to jeszcze nie jest problem, żeby je naładować, ale jak już mamy tych baterii pięć czy dziesięć, to już naprawdę zaczynają się schody, jeżeli mamy je ładować pojedynczo i jeszcze mamy ładowarkę jednokanałową. Jak mamy jeszcze ładowarkę powiedzmy dwu- czy czterokanałową, to jeszcze nie jest aż takim dużym problemem, ponieważ powiedzmy średnio potrzebujemy około godziny, żeby naładować taką baterię LiPo. Ale dzisiaj chcę Wam pokazać, jak naładować bezpiecznie baterie równolegle, czyli kilka baterii ładować naraz, podłączając je do jednego gniazda, czy też jednego kanału ładującego w ładowarce do baterii LiPo. Oczywiście na początku chciałbym zacząć od tego, co potrzebujemy do ładowania takich baterii, czyli no przede wszystkim potrzebujemy na pewno baterię, na pewno więcej niż jedną, bo żeby było to ładowanie równoległe, to potrzebujemy minimum dwóch baterii. Ja Wam dzisiaj to pokażę na przykładzie moich pięciu baterii, które są po moim lataniu dronem. Odłożyłem je specjalnie, ponieważ wiem już, jakie jest na nich napięcie i będę mógł Wam bardzo łatwo wytłumaczyć, jak zachowując bezpieczeństwo, przynajmniej bezpieczeństwo z mojego punktu widzenia, żeby jak to zrobić najbardziej bezpiecznie, żeby naładować te baterie równolegle i żebyśmy nie doprowadzili do pożaru, wybuchu, czy też uszkodzenia naszych baterii LiPo. Kolejną rzeczą, którą na pewno potrzebujemy, to jest LiPo checker, czyli miernik napięcia naszych baterii. Link do tego urządzenia macie w opisie tego filmu, tam możecie go znaleźć. To jest naprawdę bardzo tani gadżet, więcej niż chyba czterdzieści złotych to nie kosztuje. Też Wam powiem, dlaczego akurat ten LiPo checker, ponieważ wcześniej używałem trochę innego LiPo checkera, który no, nie do końca się sprawdził, ale Wam też zaraz powiem, dlaczego ten LiPo checker. No i oczywiście, żeby ładować baterię równolegle, potrzebujemy płytkę do ładowania równoległego, czyli na przykład taką, która jest chyba najbardziej popularna i najtańsza, chociaż nie do końca ją polecam, bo często te ścieżki, które są wewnątrz tutaj polutowane, potrafią się przepalić. Także warto na przykład kupując taką płytkę do ładowania równoległego, warto rozebrać ją i sprawdzić, czy wszystkie ścieżki są na pewno dobrze polutowane, albo ewentualnie je samemu dolutować. Ja używam osobiście i dzisiaj będę Wam pokazywał na przykładzie takiej płytki do ładowania. Ona kosztowała około stu złotych i to jest Płytka do ładowania równoległego podpisana przez Joshua Bardwella, znaczy no nie jest osobiście podpisana, ale jest, są tu jego inicjały, ponieważ on ją zaprojektował i została wypuszczona przez firmę Strix. Jest naprawdę bardzo fajna, ponieważ ma dużo zabezpieczeń bezpiecznikowych, ma też polyfuses tak zwane, czyli jesteśmy chronieni z każdej strony przed zwarciem i różnymi innymi rzeczami. No i mamy też dodatkowo tutaj wyświetlacz, gdzie możemy sobie włączyć wyświetlanie napięcia. Przydatny bajer, ale najbardziej mi zależało na tym, żeby mieć właśnie mocne ścieżki wewnątrz i mieć też te zabezpieczenia bezpiecznikowe. Ale już starczy o tej płytce do ładowania równoległego. Jeżeli będziecie kiedyś chcieli więcej o niej tym usłyszeć, to na pewno Wam opowiem. Przejdźmy do tego, co musimy wiedzieć, żeby ładować baterie równolegle i jak to zrobić bezpiecznie. Ja dzisiaj będę Wam pokazywał to na przykładzie baterii cztery S, czyli baterii czterocelowych, nie czterocalowych, tylko czterocalowych, czyli mają cztery cele wewnątrz, czyli oznacza to tyle, że znamionowe napięcie takiej baterii to jest czternaście i osiem dziesiątych wolta. Innych baterii niestety nie posiadam, bo używam tylko czterocelowych do mojego drona, jednego i drugiego. Zastanawiam się też nad bateriami sześć S, ale to może w, kiedyś w przyszłości będę chciał to potestować. Tak czy inaczej, moje wszystkie baterie mają pojemność tysiąc pięćset miliamperogodzin, mam też tu kilka tysiąc pięćset pięćdziesiąt, ale powiedzmy wszystko jest zbliżone. I teraz co powinniśmy wiedzieć? Jeżeli ładujemy nasze baterie równolegle, to różnica napięć między nimi po rozładowaniu, czyli po naszym lataniu, nie powinna być zbyt duża. Zbyt duża, czyli ile? A zasada jest prosta, którą się kieruję i którą gdzieś kiedyś wyczytałem i tą zasadą kieruję się praktycznie od początku, odkąd ładuję baterię równolegle. Powinniśmy nie przekraczać różnicy jednej dziesiątej na cele, czyli jeżeli mamy baterię czterocalową, to mamy automatycznie jedną dziesiątą wolta, czyli razy cztery to jest cztery dziesiąte wolta różnicy między najbardziej rozładowaną baterią a najbardziej naładowaną baterią. Czyli co to oznacza? Jeżeli mamy jedną baterię rozładowaną do napięcia czternaście woltów, a drugą baterię mamy na przykład do napięcia czternaście i cztery dziesiąte wolta, to oznacza, że możemy je ładować razem. Jeżeli jedna bateria będzie miała na przykład trzynaście i dziewięć dziesiątych wolta, a druga będzie miała czternaście i pięć dziesiątych wolta, no to różnica między nimi jest sześć dziesiątych wolta, to nie możemy ich ładować razem. Chodzi o to, żeby prądy płynące po podłączeniu do płytki równoległej, bo wtedy są baterie spięte tak jakby razem i tworzą jedną dużą baterię, to chodzi o to, żeby te prądy płynące między tymi bateriami nie były zbyt duże i nie doprowadziło to do uszkodzenia na przykład baterii lub też do uszkodzenia naszej płytki do ładowania równoległego lub w najgorszym wypadku do pożaru. Ponieważ jeżeli wepniemy te baterie wszystkie razem do płytki bez mierzenia, no to powiedzmy, nie wiem, jedna bateria może się zdarzyć, że będzie naładowana w pełni, zapomnieliśmy, żeby latać na tej baterii, albo zapomnieliśmy w ogóle, że nie lataliśmy na tej baterii, była do pełna naładowana i wepniemy ją z rozładowaną baterią, no to się okaże, że te prądy płynące między tymi dwoma bateriami będą bardzo duże. No i albo uszkodzimy baterię, albo naprawdę coś się spali. Także trzeba z tym uważać i trzeba to zachować jako względ bezpieczeństwa, tą różnicę napięć. Czyli zasada jest prosta. Jeżeli mamy czterocalową baterię, no to nie może być różnica między jedną a drugą baterią większa niż cztery dziesiąte wolta. Jeżeli byśmy mieli pięciocalową baterię, no to pięć dziesiątych wolta, jeżeli sześciocalową sześć dziesiątych wolta i tak dalej. Zasada jest cały czas taka sama. Kolejna zasada jest taka, że nie możemy ładować baterii o różnej ilości cel. Czyli jeżeli byśmy mieli tutaj baterię sześciocalową, a tutaj mamy czterocalową, no to nie możemy ich razem ładować. Wynika to z tego względu choćby różnicy napięć, bo wiadomo, że zawsze sześciocalowa będzie miała większe napięcie niż czterocalowa, dlatego zawsze przed każdym ładowaniem równoległym powinniśmy te baterie mierzyć takim lipocheckerem. Dlatego mówiłem też, że to jest bardzo ważne urządzenie, które jest tanie, a często może nam uratować nawet i życie, jeżeli by miało to wszystko wybuchnąć albo się zapalić. Kolejnym częstym pytaniem, z którym się spotkałem, szukając kiedyś informacji o ładowaniu równoległym, to jest to, że gdzieś tam przeczytałem nawet, że nie można ładować baterii o różnych pojemnościach. Otóż można ładować baterie o różnych pojemnościach, tylko nie można robić tego dla baterii o różnych napięciach, znaczy napięciach, o różnych ilości cel. Czyli jeżeli miałbym na przykład baterię, nie wiem, osiemset miliamperogodzin, a tutaj baterię tysiąc pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin, to mogę je razem ładować, ponieważ one razem wtedy przy podłączeniu równoległym tworzą jedną dużą baterię, gdzie ich napięcie, jak wiadomo, przy podłączeniu równoległym nie ulega zwiększeniu, a ulega jedynie zwiększeniu pojemności. Jeżeli byśmy je połączyli szeregowo, no to wtedy pojemność by się nie zwiększyła i wtedy byśmy musieli pojemność zachować, ale napięcie by się zwiększyło i by wzrosło. Ponieważ przy połączeniu szeregowym napięcia przy źródłach energii elektrycznej sumują się. Także przy połączeniu równoległym, tak jak tutaj, możemy łączyć różne pojemności baterii, czyli nie wiem, kiedyś miałem też baterię tysiąc trzysta miliamperogodzin, ale się okazała trochę za mała, to ładowałem ją spokojnie z tymi bateriami tysiąc pięćset miliamperogodzin pojemności. Musimy tylko pamiętać o tej zasadzie a propos ilości cel. Czyli jak mamy czterocalowe baterie, to ładujemy je razem z innymi czterocalowymi bateriami. Dlatego warto czytać te oznaczenia, które tutaj mamy na bateriach, tak jak na przykład na tej. No ja akurat na tej nie mam, bo tutaj ta bateria została zabezpieczona przeze mnie i oznaczona takimi naklejkami, ale może kiedyś opowiem, dlaczego takie zabezpieczyłem. Ale tutaj mam porobione opisy, które są zrobione według mojego wzoru. Też może kiedyś Wam opowiem, jeżeli jesteście ciekawi, co ja tu w ogóle sobie drukuję i dlaczego te baterie są tak dziwnie pooznaczane. Ale do tego może kiedyś wrócimy. Jeżeli dacie mi znać w komentarzu, żebym zrobił o tym odcinek, to na pewno kiedyś Wam powiem, dlaczego ja takie pozabezpieczałem, czym je pozabezpieczałem i dlaczego ja tak pooznaczałem.
Także teraz e, przystąpię do pokazania Wam, e, jak wygląda to ładowanie równoległe. E, będę pokazywał Wam na zrobionym przeze mnie profesjonalnym uchwycie do GoPro, żeby pokazać Wam e, stolik, to co się dzieje. E, Pokażę Wam, jak mierzę napięcie, jak segreguję te baterie, no i podłączymy sobie e, baterię do ładowania, żeby Wam pokazać, jakim prądem ładować tą baterię. Ok, pierwszy raz nagrywam coś takiego, że widać stolik, także wybaczcie mi jakieś błędy. Na pewno jak coś będzie nie tak, to będę starał się to poprawić. Mam nadzieję, że mój uchwyt do GoPro wytrzyma, żeby nagrywać tutaj stolik i pokazać Wam wszystko, o co chodzi. Także najpierw chciałbym Wam pokazać, dlaczego uważam, że ten LiPo checker jest lepszy na przykład od tego LiPo checkera. Ten LiPo checker kupiłem na początku, myślałem, że będzie fajny, bo jest od SkyRC, ale się okazało, że przy ładowaniu równoległym nie jest spoko, ponieważ jeżeli podłączymy do niego baterię, baterię podłączamy przez balancer do LiPo checkera, czerwony powinien być na ostatnim numerze, czyli tu mamy minus pierwszy z prawej. I podłączam tą baterię, no i pokazuje nam się napięcie. Napięcie na poszczególnych celach. Ten LiPo checker dodatkowo ma możliwość robienia tego, że wyrównuje napięcie na poszczególnych celach, czyli po jakimś tam czasie, nie pamiętam czy po trzydziestu sekundach, czy po minucie, zaczyna wyrównywać napięcie. Ale tak jak powiedziałem Wam wcześniej, że przy ładowaniu równoległym jest ważna, ważne jest to, żeby różnica napięć między całą baterią, akurat w przypadku cztery S, nie była większa niż cztery dziesiąte wolta. No i tutaj jak mamy ilość cel, czyli mamy cztery cele, mamy napięcie na każdej poszczególnej celi, no to mamy problem, bo musimy teraz wszystkie napięcia sumować, żebyśmy musieli zrobić trzy sześćdziesiąt pięć razy cztery, no i byśmy mieli gdzieś wtedy orientacyjne napięcie. Dlatego ten LiPo checker nie jest dobry do takich celów. Oczywiście fajnie, że wyrównuje napięcie między celami, ale wydaje mi się, że nie jest akurat najlepszym rozwiązaniem. Dlatego ten LiPo checker odłożę i jeżeli byście kupowali, to ten LiPo checker do ładowania równoległego jest tańszy chyba o połowę od tamtego, a jest moim zdaniem dużo lepszy. I teraz jak tutaj podłączymy sobie, to mamy całe napięcie na baterii, czyli czternaście pięćdziesiąt dziewięć jest na wszystkich celach. Możemy też sprawdzić na każdej poszczególnej celi. Mamy na pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, no i znowu mamy total. Czyli teraz przechodzimy do tego, żeby odpowiednio posegregować te baterie na odpowiednie napięcia. Ja mam pięć baterii dzisiaj. Te baterie są wylatane. Sprawdziłem je wcześniej, specjalnie zostawiłem, żeby Wam pokazać jak najbardziej dokładnie to, jak je segreguję. Czyli teraz zapamiętuję, że ta bateria ma czternaście pięćdziesiąt dziewięć, czyli teraz bateria, która będzie najmniej rozładowana, nie może mieć mniej niż czternaście i dwie dziesiąte, no czternaście i dziewiętnaście setnych tak naprawdę. E, Lub też muszę gdzieś w przedziale znaleźć Powiedzmy, jeżeli ta będzie najmniej rozładowana i ma czternaście i sześć, no czternaście pięćdziesiąt dziewięć, to następna nie może mieć więcej niż czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli powiedzmy no tych piętnastu woltów możemy dociągnąć. Dobrze, pamiętam teraz, że ta ma czternaście pięćdziesiąt dziewięć, biorę następną baterię. Następna bateria ma akurat odpinany balanser i bierzemy tą baterię i sprawdzamy. Ta ma czternaście czterdzieści siedem, tamta miała czternaście czterdzieści dziewięć. No czyli różnica jest dwuset, dwusetnych wolta, czyli mogą ładować się razem. Odkładam ją tutaj razem na kubkę z tą baterią. Sprawdzamy następną baterię. No i następna bateria ma piętnaście czterdzieści trzy, czyli różnica między tymi bateriami jest zbyt duża, bo tutaj już mamy praktycznie jeden wolt różnicy. Także pamiętam, że ta ma piętnaście czterdzieści trzy, znaczy w sumie ja w tym momencie nie zapamiętuję, tylko bardziej widzę, że już tutaj są dwie baterie, które są podobnie rozładowane, ta jest mniej rozładowana, to ją odkładam na drugą kubkę i biorę następną baterię. Sprawdzamy tą baterię. Ta bateria ma piętnaście czterdzieści trzy, czyli ma podobnie do tej, która jest po lewej stronie. Czyli segregują na tą kubkę, że te będą się ładować razem. I teraz sprawdzamy kolejną baterię. Sprawdzając tą baterię mamy czternaście pięćdziesiąt, czyli tutaj po prawej stronie było czternaście czterdzieści siedem, czternaście czterdzieści dziewięć i czternaście pięćdziesiąt, no to mogą się ładować razem. Czyli teraz mamy posegregowane baterie następująco na dwie partie do ładowania. Jedna partia do ładowania jest tutaj i druga partia do ładowania jest tutaj. Te nie mogą się wymieszać i ładować razem. Te baterie mogą się ładować razem we trzy i te mogą się ładować razem we dwie. Ważną rzeczą jest to, że ja staram się w momencie, gdy na przykład zostawię baterię podczas, nawet po pomiarze i muszę gdzieś pójść, nie wiem, zadzwoni kurier do drzwi, czy ktoś ode mnie coś potrzebuje, zagada mnie, to i tak wracając z powrotem na to miejsce, żeby podłączyć je do ładowania równoległego, i tak sprawdzam je jeszcze raz, ponieważ mogłem się gdzieś pomylić, mogłem gdzieś inaczej je zostawić, może ktoś przyszedł i mi na przykład, nie wiem, zrobił psikusa i pozamieniał te baterie. Także ja zawsze staram się, jak już zaczynam ładować równolegle, to ładuję je od początku do końca przez ten cykl cały sprawdzania tych baterii, napięcia po kolei i tak dalej i podłączając je do ładowarki. Także teraz sobie te baterie wepniemy do płytki równoległej i będę Wam pokazywał dalej, co się dzieje. Już tak naprawdę żadnej magii tutaj nie ma, jeszcze będziemy tylko ustawiać prąd ładowania. Ok, bierzemy teraz sobie płytkę do ładowania równoległego. Ja, tak jak mówiłem, będę to robił na przykładzie tej płytki od Joshua Bardwella. Link do tej płytki ładowania równoległego też macie w opisie tego filmu. Ja ją ściągam akurat z Anglii, z jednego sklepu, także macie tam link. Wiadomo, że z przesyłką to wyjdzie więcej i tak dalej, ale jeżeli się na przykład skrzykniecie w pięć, sześć, siedem osób, no to ta przesyłka jest wtedy tania, a naprawdę warto zainwestować, bo odkąd mam tą płytkę do ładowania równoległego, to ani razu nie wymieniałem tej płytki i ona już jest ze mną chyba ze cztery miesiące. Te tańsze płytki do, do ładowania równoległego to chyba ze trzy zepsułem, znaczy zepsułem, no przepaliły się, tak, ale to zawsze jest ryzyko, wolę zainwestować raz, I już myślę, że te trzy płytki, które wtedy zużyłem, na pewno już bym wydał więcej niż te około stu złotych, co wydałem na tą płytkę. I teraz bierzemy sobie nasze baterie z tej grupy. Bierzemy tą baterię, no i wpinamy po kolei sobie od X T sześćdziesiąt zaczynamy. Tutaj mamy też e, pozaznaczane, jak je wpinać. Tutaj na tych e, złączach od balansera są takie, jak to nazwać, nie wiem, dzyndzle. E, także widać, tutaj jest nadrukowane, że są, tutaj jest e, cała linia, a tu jest linia dwa razy przerwana, czyli wiadomo, że tutaj musimy wpiąć nasz wtyk od balansera. No i ja to robię. Jak wpinam ten wtyk od balansera, to zawsze staram się mieć jeszcze e, palce w gotowości, żeby je wyciągnąć w razie czego. Jeżeli tutaj by nam coś się zadziało i tu by było jakieś spięcie na e, tym wtyku od balansera, to któryś z tych e, bezpieczników by nam zaczął się robić czerwony. Jakby zaczął się robić czerwony, to byłby też gorący. Wtedy, wtedy wiadomo, że trzeba szybko to wyciągnąć, bo coś jest nie tak. No i bierzemy naszą następną baterię. Możemy, jeżeli mamy, tu możemy dziesięć baterii wpiąć, jeżeli mamy dziesięć baterii, no to wiadomo, że wpinamy je jedna koło drugiej. Jeżeli mamy mniej, no to tak jak ja tutaj mam trzy baterie, to mm, sobie mogę pozwolić na to, żeby zostawić więcej miejsca i łatwiej tutaj operować. Także robimy tak samo. Tutaj wpinamy kolejną baterię. <clears throat> Widać, nic się nie dzieje. Żaden z tych bezpieczników nie robi się czerwony. Dym nie idzie, baterie są chłodne. Jak zaczną się robić ciepłe, to znaczy, że może być coś nie tak i gdzieś pomiędzy którąś z baterii jest za duży pobór prądu, bo jeżeli będzie duża różnica właśnie napięć, no to wiadomo, że któraś bateria będzie szybko oddawać i może to być nawet więcej niż tam znamionowe powiedzmy sto C, czyli sto C, czyli ilość prądu, jaką jest w stanie ta bateria oddać. No i podpinamy trzecią baterię. Bierzemy X T sześćdziesiąt, wpinamy, podpinamy tutaj. Palce w gotowości, w razie czego przy podpinaniu pyk, jest wpięte. No i teraz ja też sobie lubię włączyć ten wyświetlacz w tej, w tej ładowarce, bo jeżeli na wyświetlaczu zaczyna się pojawiać jakiś error albo zaczyna on jakoś migać, to znaczy, że coś tutaj źle podpięliśmy. A jak tutaj mamy takie przedłużki do tych balanserów i tutaj też jest balanser odpinany, no to czasami, no nie wiem, może się coś zdarzyć, że gdzieś przewód wyskoczy albo coś tu nie łączy. Tutaj widzimy też napięcie całe tej baterii, którą stworzyliśmy, bo tak naprawdę przy ładowaniu równoległym to teraz stworzyliśmy jedną dużą baterię z trzech baterii o pojemności tysiąc pięćset miliamperogodzin. Widzimy napięcie, ładnie nam pokazuje, wszystkie mają czternaście i pół, czyli tak mniej więcej jak mierzyliśmy wcześniej. Wiadomo, że teraz się już napięcia wyrównały albo jeszcze się wyrównują. No i teraz przyszedł czas na to, żeby naładować te baterie.
Tak jak mówiłem, mamy baterię tysiąc pięćset miliamperogodzin, tu jest tysiąc pięćset pięćdziesiąt, tu jest tysiąc pięćset pięćdziesiąt, czyli powiedzmy, no przyjmijmy, że mamy trzy razy po tysiąc pięćset, czyli łącznie cała pojemność naszego tego układu, który zbudowaliśmy, to jest trzy ra-, trzy razy tysiąc pięćset, to jest cztery i pół tysiąca miliamperogodzin. Ja to przesunę na bok, żeby tutaj Wam pokazać lepiej ładowarkę. Ja do ładowania równoległego używam zazwyczaj tej ładowarki, która jest, y, mała i bardzo wydajna. Link do tej ładowarki też macie w opisie. Jeżeli chcecie kupić ją, to możecie ją znaleźć i w Chinach, i w Polsce, i też są używane. To jest bardzo popularna ładowarka. Ym, lepszej chyba jak na razie nie widziałem, chociaż czaję się trochę na jedną ładowarkę podobnych rozmiarów, ale to może kiedyś w przyszłości, jak tam się zepsuje, to sobie kupię i ją sprawdzę. No i teraz, y, podłączamy naszą ładowarkę do zasilania. To jest akurat na X T sześćdziesiąt, trzeba sobie samemu zasilacz dorobić. E, ładowarka się włącza. Ładowarka jest włączona, podpinamy z naszej, e, płytki równoległej X T sześćdziesiąt i podpinamy, e, przewód od balansera. No i mamy teraz napięcie na poszczególnych, mm, celach, mamy napięcie całościowe. I teraz jak wyznaczyć sobie prąd ładowania? Prąd ładowania bezpieczny dla baterii LiPo, jak wiadomo, to jest prąd jeden C. jeden C, jeżeli już przyszliście tutaj oglądać ten film i ten materiał, no to zakładam, że już wiecie, co to znaczy jeden C, ale pokrótce oznacza to tyle, że jeżeli bateria ma tysiąc pięćset miliamperogodzin pojemności, to prąd ładowania dla niej to będzie półtora ampera, czyli jeden przecinek pięć dziesiątych ampera. I, e, jeżeli mamy tutaj, tak jak mówiłem, zbudowany układ z trzech baterii po tysiąc pięćset miliamperogodzin, to nasz cały układ ma cztery i pół tysiąca miliamperogodzin, czyli prąd ładowania jeden C to będzie cztery i pół ampera. Oczywiście są teorie, że możemy ładować i prądem dwa C, e, aczkolwiek skraca to żywotność baterii, dlatego najbezpieczniejszy, najbardziej wydajny prąd, jeżeli chodzi o żywotność, to jest jeden C, czyli w tym momencie będziemy sobie ładować prądem cztery i pół ampera. Tutaj ustawiamy sobie, no wiadomo, mm, task, czyli zadanie, że charge, czyli będziemy ładować, bateria LiPo. Finalne napięcie baterii cztery i dwie dziesiąte wolta, możemy ładować więcej, ale nie zaleca się. E, cele, no to on sobie sam policzył, dlatego zostawmy tutaj, e, current, czyli prąd, ustawiamy na, tak jak powiedziałem, cztery i pół ampera. Klikamy, klikamy start i nasz układ, e, będzie ładowany teraz takim prądem. Możemy chwilę zaczekać, e, aż ładowarka sobie zwiększy do czterech i pół ampera i, e, musimy czekać, aż się to wszystko naładuje. Oczywiście nie będę tutaj teraz czekał z Wami, aż się to naładuje, bo to będzie się ładować pewnie chociaż przynajmniej z czterdzieści minut.
z tego napięcia, ale mam nadzieję, że w miarę klarownie pokazałem Wam, jak i co i po co i to działa i jak to zrobić bezpiecznie. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny i rozwiał wszelkie wątpliwości, jeżeli chodzi o ładowanie równoległe. Daj znać w komentarzu, czy ładujesz równolegle, czy może po tym materiale jednak zachęciłem Ciebie do ładowania równoległego, bo ja osobiście nie wyobrażam sobie ładować na przykład dziesięciu baterii po mojej sesji latania jedna po drugiej, czy też przez ładowarkę dwukanałową, ponieważ straciłbym na to chyba pół dnia, a nie warto zostawiać podczas ładowania baterii bez nadzoru. Także mimo wszystko myślę, że ładowanie równoległe, jeżeli robimy to stosując się do tych zasad, jest bezpieczne. I jak zawsze zapraszam Was do sklepu internetowego w w w kropka drono strefa kropka p l, gdzie znajdziecie drony i akcesoria do swoich dronów. Też pojawiło się kilka rzeczy do dronów F P V, także zapraszam Was tam. Jak zawsze, jeżeli podobał Ci się odcinek, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Cię kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!